Siema, dzisiaj idziemy bić Oramond West. Jest to jeden z najlepszych spotów na 150 plus MS-a, bo jak widzimy po tytule, wyciągamy tutaj 3,5 kk na godzinę, więc to jest no w miarę dużo, jak na solo exp. No może gdybym miał większy magic level, albo może lepiej biegał, to może po prostu bym jeszcze więcej wyciągnął. Tutaj najbardziej polecam się expić, jak są quarry, bo przez quarry mamy exp większy, jakoś może 500, 600, 700k na godzinę, coś takiego. No i też charmy darmowe. Ogólnie ten spot jest bardzo fajny, bo jest tutaj bardzo dużo potworów różnego rodzaju, gdzie za każdego robimy charmy. Na przykład ja po pół godziny wbiłem prawie połowę charma, bo trzeba zabić tylko po 1000 sztuk, więc to nie jest dużo, do 2 godzin powinniśmy skończyć wszystkie charmy. I jak chodzi o EQ, to najbardziej no polecam założyć itemy pod Earth Protection, bo bez tego lepiej się nie wybierajmy, bo padniemy od razu, bo one bardzo dużo biją z ziemi. Tak na 150 level, co bym najbardziej polecał z EQ, to z Fan Feather Cloak, Wooden Spellbook, Gill Legi, Terra Buty i Terra Amulety, ale one się strasznie szybko marnują. Ja użyłem 4 po 10-15 minutach, jakoś tak, więc później zmieniłem już na zwykły amulet pod armor, czyli Girwheel amulet. Ma po prostu 3 armora, więc już mi się nie chciało przekładać, bo to co chwilę było trzeba przekładać te amulety Terra. I tak, tutaj też bardzo jest fajnie, bo są drzewka oramondowe, więc też po drodze je po prostu przeklikiwałem. No i polecam przeklikiwać, żeby mieć punkty Oramond na różne dostępy, expy. No i jak bijemy te potwory, to jak są quarry, to Thunderstormy, Ueki z Visa, no i jakieś tam wave'y, Wischury czasami wpuszczam. No ale głównie to Ueki z Visa i Thunderstormy. I po prostu biega się z tymi potworami, ciągnie się za sobą i po prostu biega. Żeby jak najwięcej było potworów i ciągle być w ruchu. Ciągle je atakować i exp wyciągamy jak największy. I też właśnie wydaje mi się, że na niższym levelu, gdyby były jakieś problemy, to też można zrobić imbuingi pod Life Leecha, Żeby jak będziemy po prostu uderzać w potwory, to będziemy swoje HP przywracać to bardzo dużo i to będzie znacznie ciężej paść niż teraz. Ja trochę też biegam w środek tych potworów, bo mam trochę wyższy level, ale na niższym levelu tak biegając to można łatwo o dętkę. Bo jak widzieliście, już prawie kilka razy padłem. Miałem takie czerwone HP, takie mocno czerwone kilka razy. Dlatego, że ja bardziej biegam na chama w środek, bo mogę sobie na to po prostu pozwolić. Ale tutaj też jest ogólnie full waste, bo nie zbieramy z nich nic, jak chcemy po prostu szybko wyekspić, bo to jest bez sensu. Za duży tu jest młyn, żeby w ogóle zbierać cokolwiek. No i to na tyle. Dzięki za oglądanie. No i cześć.